Halo?
Czy ja z panem Markiem rozmawiam?
Tak, zgadza się.
Moje uszanowanie, Zwilżona Iwona po tej stronie telefonu z działu reklamacji w sprawie tej zguby pocztowej telefonuję.
E, czyli to jest, e, reklamował klient, który złożył. Ja miałem być odbiorcą tej przesyłki.
Tak, ale mam tutaj informację, że pan również podejmował jakąś umowę z tym, z listonoszem.
Tak, wczoraj, e, wczoraj to listonosz zabrał.
A, i dlatego też trzymam.
Tak.
Dobrze, proszę pana, ja będę prosiła teraz o informację. Pan sam będzie chciał robić, proszę pana, wykrywaczem, bo jeśli nie, to ja będę musiała potrącić, proszę pana, za usługę.
Ale co to znaczy, jakim wykrywaczem?
No teraz na sortowni będziemy musieli wynająć firmę, która będzie z wykrywaczem, proszę pana, szukała tej pańskiej zguby.
Przepraszam, jak wy będziecie szukali, to mi jest to bez różnicy. Po prostu jest reklamacja, zaginęła i to jest wasz obowiązek, żeby się do, dojść do tego, tak?
Dobrze, tylko że, proszę pana, tylko my musimy y, y, dniówkę zapłacić osobie, która wynajmuje nam sprzęt do wyszukiwania, proszę pana, metali.
Ale kto zgubił przesyłkę? Proszę mi powiedzieć, kto zgubił przesyłkę?
No właśnie, my nie wiemy, dlatego my musimy przeszukać, ale...
No to niech pokryje koszta osoba, która zgubiła.
Proszę pana, moment, moment. A co jeśli panu wypadło to gdzieś?
Ale jak mi wypadło, jak nie, to jest niedoręczone. Jeśli wpisujemy kod, jest odebrane w Wałbrzychu, poczta odebrała i dała do transportu i koniec.
No dobrze, i teraz tak, od sortowni, proszę pana, czyli Wałbrzych, po sortownię, proszę pana, i transport, my musimy dokonać tak zwanego przeszukania wykrywaczem metali.
I zginęło. To jest jakaś kpina. Właśnie, to jest jakaś kpina.
Nie rozumiem, proszę pana, co dla pana jest kpiną? Proszę mi wyjaśnić.
Agencja pocztowa powinna następna odebrać we Wrocławiu przesyłkę, prawda? Wrocław później wysłać na dzielnicę, z której jest roznoszona i tak dalej.
No tak. Tak.
A nie ma takiej żadnej informacji, że główny, główna poczta we Wrocławiu przyjęła.
No, więc już wiemy, już wiemy, dokąd trzeba szukać. I teraz Wałbrzych, proszę pana, Wrocław. I ten transport, czyli obszukanie wykrywaczem metali samochód i sortownię w Wałbrzychu.
Czy ja rozmawiam z normalną osobą w samochodzie szukać wykrywaczy metalu, jak cały samochód jest z metalu?
Proszę pana, to może ja przełączę do kierowniczki, to pan z kierowniczką porozmawiam. Pani Małgorzato!
Kotku, zostałeś wkręcony w Radio eska.
Nie, no bardzo, bardzo mi się podobało.